Przez prawie 100 lat trzecia tajemnica fatimska była zagadką owianą milczeniem i spekulacjami. Ale dziś po raz pierwszy papież Franciszek zdecydował się ujawnić to, na co tak wielu czekało. Jaki wpływ może mieć to przesłanie? Jak może zmienić nasze spojrzenie na przyszłość świata i nasze życie duchowe? Są to pytania, które po objawieniu tajemnicy wymagają jasnych i głębokich odpowiedzi. Dziewica Maryja, przekazując to przesłanie w 1917 roku, nie tylko niosła ostrzeżenie trzem małym pasterzom, ale całej ludzkości. Wielu nie wiedziało, że ta trzecia tajemnica zawierała ostrzeżenie o trudnych czasach, przed którymi stanie świat, jeśli nie zwróci się ku pokucie i modlitwie. Jeśli lubisz treści, które pomagają ci wzrastać duchowo, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować naszego kanału i dołączyć do naszej społeczności, aby uzyskać więcej inspiracji. Zaczynajmy. Ale dlaczego było tak długo ukryte? Jak potężne jest to przesłanie, że było utrzymywane w tajemnicy przez Kościół przez tak wiele dziesięcioleci? Odpowiedź leży w jego pilności. Trzecia tajemnica nie tylko ostrzega nas przed trudnościami, ale także zawiera boskie wezwanie do duchowej przemiany. Wezwanie, na które być może świat nie był wówczas gotowy. Objawiając tę tajemnicę, Dziewica Maryja błaga nas o radykalną zmianę w naszym życiu. Prosi nas, abyśmy otworzyli nasze serca, oddali się codziennej modlitwie i zaufali jej niepokalanemu sercu. Papież Franciszek z odwagą i jasnością przypomina nam, że jest to przesłanie wiary, nadziei i ochrony, a nie tylko ostrzeżenie przed złem, ale także przewodnik, jak się z nim zmierzyć. Pytania o przyczynę tego przedłużającego się milczenia są zasadne. Przez dziesięciolecia Kościół zastanawiał się, kiedy nadejdzie właściwy czas na ujawnienie tej prawdy. W przeszłości wielu obawiało się, że to przesłanie może wywołać panikę lub doprowadzić do nieporozumień. Dziś jednak w świecie naznaczonym duchowymi i moralnymi kryzysami papież Franciszek wierzy, że jest to idealny czas, aby wierni mogli się z nim zapoznać. Jest to przesłanie odpowiedzialności i działania, w którym wszyscy jesteśmy wezwani do życia w pobożności, do modlitwy różańcowej i do ufności w niebiańskie przewodnictwo Maryi.
Trzecia tajemnica, zamiast być wyrokiem, daje nam nadzieję. Poprzez wezwanie Matki Bożej jesteśmy zaproszeni do zintensyfikowania naszej wiary, poświęcenia naszego życia jej opiece i przygotowania się do stawienia czoła wszelkim trudnościom z pewnością, że nie jesteśmy sami. Maryja towarzyszy nam na każdym kroku, a jej orędzie jest światłem, które prowadzi nas w czasach ciemności. Echo słów Matki Bożej w Fatimie przetoczyło się przez pokolenia, przypominając nam o kruchości świata w obliczu duchowych wyzwań. Z każdym objawieniem jej przesłanie stawało się coraz bardziej naglące, niczym bicie dzwonu pośród burzy. Troje pastuszków o prostych sercach otrzymało wizję o kosmicznym wymiarze, objawienie, które wstrząsnęło duchem ludzkości. Wiele osób zastanawia się nad znaczeniem trzeciej tajemnicy, ponieważ była ona ostatnią, która pozostała ukryta. Głębia trzeciej tajemnicy fatimskiej sprawiła, że wielu poszukuje odpowiedzi w czasach niepewności. W czasach, gdy kierunek świata wydaje się niepewny, mądrość Dziewicy Maryi oferuje nam latarnię nadziei, jasną ścieżkę do światła. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć implikacje tego rodzaju przesłania, to jest to twoja szansa. To jest dokładnie to, co oferuje Sekret Występów Jezus, ścieżka do jasności i pokoju poprzez jej objawienia. Ten e-book zagłębia się w jego proroctwa i oferuje wgląd w to, co nas czeka. Jest on dostępny za darmo w zakotwiczonym komentarzu. Pobierz go teraz, zanim skończą się nakłady. Wizerunek Matki Bożej, opiekuńczy i macierzyński, nadal jest latarnią nadziei w trudnych czasach. Z różańcem jako podstawowym narzędziem jesteśmy zachęcani do nieustannej modlitwy, aby ufać w moc boskiego wstawiennictwa, zwłaszcza gdy ciemne siły wydają się przeważać. Objawienia fatimskie były nie tylko ostrzeżeniem przed niebezpieczeństwami zła, ale także wskazówką, jak znaleźć światło pośród ciemności. Maryja jako matka zaoferowała schronienie tym, którzy zdecydowali się podążać jej ścieżką, ale ze stanowczością kogoś, kto wie, że nadejdą próby. Kontekst i wojny światowej, i konflikty polityczne, które naznaczyły czas objawień, nadały większą wagę jej słowom. Konsekwencje zignorowania tego wezwania znalazły odzwierciedlenie w globalnych tragediach, które nastąpiły później. Jednak nauki zawarte w tych tajemnicach wykraczają poza ich kontekst historyczny, dotykając ponadczasowych prawd o sile wiary i modlitwy. Matka Boża nie mówiła tylko o swoich czasach. Jej przesłanie było i pozostaje ostrzeżeniem dla wszystkich pokoleń.
Trzecia tajemnica, bardziej niż zwykłą przepowiednią przyszłości, jest refleksją na temat nieustannej walki dobra ze złem. W każdym odmawianym przez nas różańcu toczy się wewnętrzna i zewnętrzna bitwa. Serca wiernych, uzbrojone w wiarę, są żołnierzami w tej duchowej bitwie. Papież Franciszek, ujawniając tę tajemnicę, nie tylko usunął cienie spekulacji, ale także przypomniał nam, że Dziewica Maryja nas nie opuściła. Jest obecna w każdym wyzwaniu, oferując swoje przewodnictwo i ochronę. Jednak, jak pokazały wydarzenia po objawieniach, to wezwanie do nawrócenia nie zawsze było słuchane z niezbędnym zapałem. Katastrofy XX wieku, naznaczone wojnami i podziałami, były odbiciem ludzkości, która często decydowała się odwrócić od Boga. Jednak orędzie fatimskie żyje nadal, czekając na przyjęcie przez tych, którzy zdecydują się otworzyć swoje serca. Trzecia tajemnica daje nam nie tylko ostrzeżenie, ale także szansę na odkupienie poprzez modlitwę, poświęcenie i szczerą pokutę. Obrazy zniszczenia, świata, który wydaje się upadać przed siłami zła, nie są po prostu wizjami z przeszłości, ale ostrzeżeniami dla dzisiejszej ludzkości. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, wezwanie do modlitwy i nawrócenia rozbrzmiewa pilnie. Scenariusz, w którym znajduje się papież, wspinając się na tę zrujnowaną górę, może dobrze symbolizować wyzwania stojące przed Kościołem w XXI wieku. Mamy do czynienia z coraz bardziej spolaryzowanym społeczeństwem, w którym wiara jest wystawiana na próbę przez prądy ideologiczne, kryzys duchowy i utratę wartości. Zastanawiając się nad tymi ważnymi przesłaniami dla naszych czasów, pamiętaj, że darmowy e-book jest nadal dostępny, ale liczba egzemplarzy jest ograniczona. Nie przegap okazji, aby go zdobyć, zanim się skończą. Stroma droga, którą przebył on i inni przywódcy religijni, odzwierciedla trudności związane z wytrwaniem w wierze, gdy wszystko wokół wydaje się upadać. Męczeństwo Ojca Świętego, otoczonego przez biskupów i zakonników upadających wraz z nim, jest potężnym obrazem. Jest to nie tylko przedstawienie Kościoła atakowanego z zewnątrz, ale także przypomnienie o wewnętrznych konfliktach. Podziały w samej wspólnocie wiernych, utrata powołań i skandale, które wstrząsnęły instytucją, to bóle, które trzecia tajemnica pokazuje nam w symboliczny sposób. Jednak nawet pośród tej wizji chaosu jest nadzieja. Światło dziewicy, która powstrzymuje płomienie anioła z płonącym mieczem, przypomina nam, że Maryja nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Ona wstawia się za nami, chroni nas i prowadzi, zwłaszcza w najciemniejszych chwilach.
Jej niepokalane serce, ofiarowane jako schronienie, przypomina, że zawsze istnieje droga do zbawienia, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. W całej historii Kościoła męczennicy byli świadkami mocy wiary. Nie tylko ci, którzy ofiarowali swoje życie w minionych wiekach, ale także ci, którzy w naszych czasach stają w obliczu prześladowań za swoją wiarę. Wizja papieża i biskupów idących pod krzyż to nie tylko obraz z przeszłości, ale rzeczywistość, która jest wciąż żywa. Prześladowania chrześcijan, którzy odmawiają pójścia na kompromis ze swoją religią lub którzy odpowiadają na wezwanie Chrystusa, mają miejsce codziennie w wielu regionach świata. Ich ofiara, podobnie jak papieża z wizji, jest świadectwem przemieniającej mocy wiary. Ale nie tylko fizyczne męczeństwo ma znaczenie. Maryja w swoich orędziach wzywa nas również do osobistej ofiary, do oddania naszego życia poprzez modlitwę i pokutę. Każdy z nas w swoim codziennym życiu jest wezwany do wzięcia swojego krzyża i podążania drogą, która prowadzi do odkupienia. Duchowa walka przedstawiona nam w trzeciej tajemnicy toczy się nie tylko w wielkich gestach, ale także w małych decyzjach każdego dnia, w każdej modlitwie, w każdym akcie miłości i miłosierdzia. Jako akt boskiej zemsty, płonący miecz anioła jest zarówno groźny, jak i symboliczny. Służy jako przypomnienie, że będą duchowe reperkusje, jeśli nie będziemy pokutować. Ale przypomina nam również, że miłosierdzie jest zawsze w naszym zasięgu, że światło Matki Bożej jest zawsze tam, aby poprowadzić nas do przebaczenia i pojednania. Jest to wezwanie, by nie odkładać nawrócenia na później, by nie zwlekać z powrotem na Bożą drogę. Orędzie Maryi Dziewicy w Fatimie nadal jest latarnią nadziei w czasach niepewności. Każdy odmówiony różaniec, każdy akt pokuty staje się barierą przeciwko duchowym siłom, które zagrażają duszy ludzkości. Każde odmówienie różańca umacnia wiarę wiernych i tworzy potężną więź z niebem, tak jak Maryja wyraziła to w swoich objawieniach. Właśnie teraz powinieneś skupić się na rozwoju duchowym. Nie zapominaj, że e-book jest już dostępny, a jego kopie są wyprzedane. Zabezpiecz swój już dziś. Mroczne czasy, z którymi mamy dziś do czynienia, z przemocą, dehumanizacją i utratą wartości, pokazują nam pilność tego przesłania. Duchowa walka opisana w trzeciej tajemnicy nie jest abstrakcyjną bitwą. Jest realna, a jej skutki można zobaczyć w codziennym życiu milionów ludzi, którzy odwracają się od wiary i pokuty.
Jednak światło Maryi świeci jeszcze jaśniej pośród tej ciemności, oferując schronienie wszystkim, którzy zdecydują się słuchać jej wezwania. Ważne jest, aby pamiętać, że Matka Boża mówiła nie tylko o karceniu. Jej przesłanie jest również obietnicą miłosierdzia, że nawet najbardziej zatwardziałe serca mogą znaleźć drogę powrotną do Boga. Obrazy papieża modlącego się za duszę pośród zrujnowanego miasta przypominają nam, że bez względu na to, jak niszczycielski jest scenariusz, modlitwa może być nicią, która utrzymuje nas w łączności z Bogiem. Pokuta, jak wyjaśniła Maryja, nie jest po prostu aktem cierpienia. Jest to okazja do zadośćuczynienia, przywrócenia tego, co grzech zniszczył w nas samych i w świecie. Tak jak papież i biskupi wspinają się na wzgórze krzyża, tak i my musimy wziąć odpowiedzialność za niesienie własnego krzyża i ofiarowanie go w akcie wiary. Każda ofiara, bez względu na to, jak mała może się wydawać, jest częścią tej wielkiej duchowej bitwy. Gdy więcej ludzi jednoczy się w modlitwie, moc zbiorowej wiary jest wzmacniana. Ochrona, jaką oferuje różaniec, jest nie tylko dla tego, kto go odmawia, ale dla całego świata. Trzecia tajemnica pokazuje nam, że modlitwa ma moc wpływania nie tylko na nasze osobiste zbawienie, ale także na globalne przeznaczenie. Jest ona aktem wstawiennictwa, nieustanną prośbą o nawrócenie wszystkich. Każde nasze duchowe działanie, czy to cicha modlitwa, czy akt pokuty, ma reperkusje wykraczające poza nasze osobiste życie. W kontekście trzeciej tajemnicy fatimskiej Maryja uczy nas, że nasze duchowe decyzje są związane z przeznaczeniem całego świata. Modlitwa, zwłaszcza różaniec, jest narzędziem, które nie tylko wzmacnia tego, kto ją odmawia, ale także wpływa na dobrobyt narodów i globalny pokój. Przypomina, że nasze wybory, bez względu na to, jak małe mogą się wydawać, mają znacznie szerszy wpływ, niż możemy sobie wyobrazić. Matka Boża zachęca nas, abyśmy nie lekceważyli mocy zbiorowej wiary, ponieważ kiedy miliony ludzi jednoczą się w modlitwie, łaska Boża płynie w potężny sposób. To przesłanie rezonuje szczególnie w naszych czasach, gdzie podziały i konflikty odciągnęły wielu od życia duchowego.
Papież Franciszek, ujawniając trzecią tajemnicę, podkreśla znaczenie działania w wierze. Nie wystarczy po prostu poznać przesłanie. Musimy odpowiedzieć na nie z oddaniem i skruchą. Jeśli czujesz, że to przesłanie coś w tobie poruszyło, zapraszam do pobrania darmowego e-booka, póki są jeszcze wolne egzemplarze. To okazja, której nie będziesz chciał przepuścić. Ostrzeżenia Maryi są jasne. Jeśli zignorujemy to wezwanie do nawrócenia, konsekwencje mogą być katastrofalne nie tylko dla jednostek, ale dla całych społeczeństw. Jednak poprzez pokutę i modlitwę, zwłaszcza różaniec, możemy zmienić bieg wydarzeń, które zagrażają naszej przyszłości. Jest to okazja do zmiany kierunku drogi, ponownego odnalezienia Bożego Miłosierdzia i schronienia pod płaszczem Maryi. Ta droga modlitwy nie jest łatwa. Wymaga wytrwałości, wiary i nieustannego poddawania się woli Bożej. Ale Maryja zapewnia nas, że wysiłek jest tego wart. Uciski, z jakimi się spotykamy, są wielkie, ale tak samo wielka jest siła wiary. W czasach duchowego kryzysu Matka Boża wzywa nas, abyśmy nie tracili nadziei, abyśmy ufali, że dzięki naszej wierze możemy pokonać wszelkie przeciwności. Za każdym razem, gdy odmawiamy różaniec, uczestniczymy w tej duchowej bitwie. Jesteśmy częścią armii wiernych, którzy poprzez modlitwę pomagają przemieniać świat. Maryja chroni nie tylko tych, którzy się modlą, ale cały świat. I to jest główne przesłanie trzeciej tajemnicy fatimskiej. Wiara ma moc, by zmienić przeznaczenie ludzkości. Każde słowo papieża Franciszka ujawniające trzecią tajemnicę fatimską było wezwaniem do działania, zaproszeniem do poważnego potraktowania orędzia Maryi Dziewicy. Echo tego objawienia wciąż rozbrzmiewa w życiu milionów wiernych, zachęcając ich do pogłębienia wiary i nabożeństwa do Matki Bożej. W świecie, w którym niepewność i duchowe zamieszanie są tak powszechne, jego słowa stają się jasnym przewodnikiem do schronienia oferowanego przez niepokalane serce Maryi. Papieskie przywództwo koncentruje się nie tylko na samym objawieniu, ale także na jego nacisku na moc modlitwy, zwłaszcza różańca. Za każdym razem, gdy zachęca wiernych do modlitwy, podkreśla przemieniającą moc tego prostego, ale głębokiego aktu. W czasach, gdy głosy strachu i chaosu wydają się przeważać, papież przypomina nam, że modlitwa jest kotwicą, która trzyma nas mocno w wierze.
Wierni, którzy odpowiedzieli na to wezwanie, modlą się za własne dusze, a także za los całej ludzkości. Jest to zbiorowa moc modlitwy, którą wielokrotnie podkreślał. Nasze modlitwy mogą zmienić bieg historii, mogą przyciągnąć Boże miłosierdzie i zapobiec katastrofom, przed którymi Dziewica Maryja ostrzegała w Fatimie. Trzecia tajemnica, bardziej niż mroczną przepowiednią, jest przypomnieniem, że zawsze jest nadzieja, jeśli zjednoczymy się w modlitwie. Rola papieża w tym kluczowym momencie jest nie do przecenienia. Jego decyzja o udostępnieniu trzeciej tajemnicy nie była prostym aktem ujawnienia, ale aktem odwagi i wiary, uznającym powagę przesłania i wpływ, jaki może ono mieć na ludzkość. Przez cały swój pontyfikat był niestrudzonym orędownikiem sprawiedliwości, pokoju i braterskiej miłości, a jego oddanie Dziewicy Maryi wzmacnia te wartości. Pod jego przewodnictwem wierni zostali wezwani do duchowej odnowy. Nie chodzi tylko o to, by modlić się więcej, ale by modlić się lepiej, by w pełni zaufać mocy niepokalanego serca Maryi. Każdy akt wiary, każdy odmówiony różaniec jest wkładem w tę duchową walkę, w którą wszyscy jesteśmy zaangażowani. Papież Franciszek pokazał nam, że zło nie ma ostatniego słowa, a zwycięstwo jest zapewnione, jeśli wytrwamy w wierze. Jeśli ta wiadomość skłoniła cię do refleksji i czujesz, że łączy się z tobą, nie zapomnij jej polubić, zasubskrybować kanału i zostawić komentarza. Ponadto, jeśli naprawdę chcesz wesprzeć naszą pracę i pomóc nam w dalszym tworzeniu wartościowych treści, rozważ przekazanie nam super dzięki. Dołącz do tej niesamowitej społeczności i nie przegap żadnych wiadomości. Objawienie trzeciej tajemnicy to dopiero początek pełnej transformacji. Maryja w swojej matczynej miłości nadal wzywa nas do poświęcenia się jej sercu, a papież Franciszek jest pasterzem, który prowadzi nas w tej duchowej misji. Każdego dnia wierni są wzywani do zintensyfikowania swojego życia modlitewnego, do życia bardziej aktywną i zaangażowaną wiarą, ufając wstawiennictwu Maryi.